Dzień dobry, dziś będzie trochę okrojony program, bo jakiś osłabion wielce, no ale nie ma to tamto, jest poniedziałek, więc program musi być. Złoto lekko w dół, także na indeksie poniżej 8900 zł, za to srebro w górę, znów ponad 130 zł. Najtaniej w weekend srebro znalazłem wśród tych 10 dealerów z listy w Goldonie. Godes Europa po 122 zł była. Najtańsza złota moneta to był kangur w Metal Markecie. W czwartek na Comex były duże ruchy. JP Morgan sprzedał 1,07 miliona uncji złota, 33 tony. To ponoć największy taki ruch w historii. Kupowały przede wszystkim inne banki, Bank of America, Citi, Morgan Stanley. Co ten ruch oznaczał, to trudno powiedzieć. Wiemy, co wywołał. W czwartek złoto spadło na 1974 dolary za uncję. No od roku ze skarbców Comex złota z każdym tygodniem ubywa. Ostatnio ten trend jakby wyhamował, no ale cały czas jest coraz mniej. W weekend, o czym Was poinformowałem tu na YouTubie w zakładce społeczność, banki też ustawiły się na shortowanie i od rana w poniedziałek mieliśmy spadki, no ale zerkam jeszcze w ostatniej chwili przed nagraniem i widzę, że odbija, zatem spółdzielnia Comex stara się, ale nie daje rady. W Chinach czekają na zniżki, bo tam zastój na rynku złota wobec ostatnich wzrostów cen. Dealerzy dają rabaty, ale klienci podobno czekają na jakiś mocniejszy ruch w dół. Czy się doczekają? No nie wiem, no może być ciężko. Bai Xiaoyun na Twitterze donosił, że w zeszłym tygodniu na szanghajską giełdę złota dowieziono ponad 15 ton metalu. Singapur także poinformował, że dodał kolejne blisko 7 ton złota do swojego skarbca. Przypominam, że w lutym władze Singapuru kupiły 30 ton kruszcu. No a na grafice widać, jak zmieniło się po kryzysie z 2008 roku podejście banków centralnych do złota. Po dekadach wyprzedawania metalu teraz już 15. rok z rzędu zapasy rosną. Na ostatni, 22, jak wiemy, był rekordowy w tej kwestii. 29 kwietnia we Wrocławiu konwencja Metalverse, już trzecia edycja. Będę tam i miło mi poinformować, że będę miał okazję poprowadzić specjalne wydanie Metal Newsów na żywo. No tak to jeszcze tego nie robiłem, ale fajnie będzie. Zapraszam w imieniu swoim, jak i organizatorki, czyli Joli Mansfeld z kanału Silver Star. No a teraz już dalej. First Majestic się odbił, więc mi spadł kamień z serca, bo mówiłem wam o akcjach tej spółki. Powiem zatem o jeszcze jednej, też kanadyjskiej, mianowicie o Southern Silver Exploration Corp. Trochę powęszyłem i wygląda to zachęcająco. Problem ze spółką jest taki, że nie zarabiała ostatnio, no ale otwiera nowe projekty, które sprawiają, że może zacząć to wyglądać o wiele lepiej. No a spółka jest w tym momencie śmiesznie tania. Wydaje mi się, że to może być dobra okazja. Jakichś dużych pieniędzy na to nie postawię, ale wygląda to tak, jakby dawało szansę na duże wzrosty w następnych latach. Generalnie to założyłem Substacka, gdzie nie za darmo będę wrzucał takie take'i, albo takie jak ten, że w Srebrnej Mennicy jest Aquaman 3 złote raptem drożej niż najtańszy bulion w Metal Markecie, także chyba całkiem fajna oferta. Zastanawiam się jeszcze, na ile wycenić subskrypcję tego Substacka. No postaram się to ogarnąć tak, żeby i mi, i wam się opłacało. No a teraz porozmawiamy sobie o dedolaryzacji światowego handlu, bo wszyscy o tym mówią. No wiele redakcji pisze o tym tak, jakby to miało się stać już teraz, zaraz, a dolar miał upaść. No nie sądzę, żeby to odbyło się tak nagle. Imperia nie upadają z dnia na dzień. Niemniej pojawiają się takie głosy jak ten Jima O'Neilla, byłego głównego ekonomisty Goldmana, którego cytuje Kitko. Dolar amerykański odgrywa zdecydowanie zbyt dominującą rolę w światowych finansach. Kiedykolwiek zarząd Rezerwy Federalnej rozpoczynał okres zacieśniania polityki monetarnej lub odwrotnie luzowania, konsekwencje dla wartości dolara i efekty domina były dramatyczne. No, O'Neill wzywa kraje BRICS do zakwestionowania hegemonii dolara, no i dzieją się rzeczy niewątpliwie historyczne. Do BRICS-ów, które pracują nad własną walutą, dołączyć chce Iran i Arabia Saudyjska. Ponoć mówi się też o tym, że dołączyć chce Turcja, a coraz więcej krajów umawia się na rozliczenia we własnych walutach. W weekend mieliśmy jeszcze jeden ciekawy albo nieciekawy, zależy jak na to patrzeć, moment, w którym Rosja, Arabia Saudyjska, Zjednoczone Emiraty, Kazachstan i kilka innych państw ogłosiło, że będą ciąć wydobycie ropy. Na giełdzie w Londynie od razu potaniała miedź.
Wzrosły obawy na Zachodzie, że ta decyzja krajów OPEC wpłynie na recesję, na kryzys bankowy. No także proszę Państwa, ja od dawna powtarzam, że trzecia wojna światowa już trwa. No i szczęście w nieszczęściu wygląda trochę inaczej niż kiedyś. No może nie wszędzie. Ukraińcy mieli pecha, padło na nich tym razem. Jak to się dalej potoczy, zobaczymy. No ale widać, że coś pęka. Mimo że dolar nie upadnie z dnia na dzień, to Ameryka i sojusznicy mają się czym martwić. Zachód stracił Afrykę. Kamala Harris, która pojechała niedawno do Zambii, usłyszała od tamtejszego prezydenta Freda Mndembe, że USA to mordercy.
A country that has toppled so many governments in Africa, that has led so many coups in Africa and other parts of the world, a country that has killed so many of our leaders in Africa and other parts of the world, the killers of Patrice Lumumba, those who toppled Kwame Nkrumah, those who killed Nasser, those who killed Muammar Gaddafi, today are coming to teach us about democracy.
Syn prezydenta Ugandy, generał tamtejszej armii, powiedział natomiast, że ma gdzieś, czy nazwą go putinistą, ale w razie agresji na Rosję armia Ugandy pojedzie bronić Moskwy. No i to może brzmieć śmiesznie, bo Uganda w rankingu Global Firepower jest na 83. miejscu wśród 145 klasyfikowanych państw. No ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że nie jest tak, jak nam się sytuację przedstawia, że świat zjednoczył się tu przeciw Rosji. No wygląda to zupełnie odwrotnie. I nawet na Zachodzie widać już, że nie ma jedności. W Politico pojawił się artykuł, w którym oskarża się Amerykę o czerpanie profitów z wojny, <laughs> czyli coś, o czym mówiłem w marcu zeszłego roku. No, przygasa też jakby gwiazda Wołodymira Zełenskiego podczas jego przemówienia w parlamencie austriackim. Niektórzy posłowie opuszczali salę, zostawiając takie karteczki nawołujące do pokoju. No niestety mi się sprawdzają te rzeczy, które o wojnie mówiłem od samego jej początku. Niestety, bo wolałbym, żeby się nie sprawdzały, bo tu nie chodzi o nocowanie i nie mówię tego, jakbym chciał, żeby to wyglądało. Mówię, jak wygląda.
No i wciąż czeka na weryfikację jedna z moich przepowiedni, mianowicie ta, że Polskę będzie się za jakiś czas oskarżać jako prowodyra tej wojny i pierwszego pomocnika USA. Obym się mylił. Aczkolwiek też, żeby nie wpadać w czarnowictwo, nie będzie może wcale tak źle. Mówię, idą zmiany, ale patrząc nawet tak na moje własne życie, to mogę powiedzieć, że te, które wydają się być złe na początku, potrafią wyjść na dobre i tutaj w makroskali też może zadziać się coś dobrego. System nam się skorumpował, więc niech pęka. To też od ludzkiej świadomości zależy w pewnym stopniu, w co zostanie przekuty. Dobra, kończmy powoli ten program, ale zakończmy go jakąś monetą. Wyszła taka z Muhammadem Ali, The Greatest w srebrze i w złocie. Więc wykorzystam tą monetę jako pretekst i namawiam, trenujcie. Nie bądźcie jak ja, bo ja obijam się od kilku, albo raczej kilkunastu tygodni i widzicie, nie mam siły programu przygotować. No, a trzeba trenować, bo jak jest forma fizyczna, to i psychiczna jest lepsza. No i tym optymistycznym akcentem kończę. Pozdrawiam Was czule, idę odpoczywać. A nie, muszę jeszcze zmontować przecież ten program. Boże. No dobra, dzięki. Cześć.